Witam serdecznie. Dzisiaj zrobimy ciasto rabarbarowe uniesienie. Potrzebować będziemy 2 szklanki mąki, szklanka o pojemności 250, szczyptę soli, 100 ml oleju, 2 łyżki kwaśnej śmietany, 1,5 łyżeczki proszku do pieczenia, 2 jajka i pół szklanki cukru. I składniki ciasta należy dokładnie połączyć. Tutaj mam 30 deko rabarbaru. Rabarbar mam opłukany, pokroję w takie cieniutkie plasterki. A tutaj mam 5 białek, 1 budyń i pół szklanki cukru. Białka z cukrem i szczyptą soli ubiję na sztywno, połączę z budyniem. Ciasto zarabiam i podzielę na dwie części. Większą część ciasta dam do formy. Formę mam wyłożoną papierem do pieczenia, a mniejszą dam na wierzch. Tak, ciasto już mam zarobione. Tak 1/3 ciasta zostawiamy, taką kuleczkę, a pozostałe wyłożę do formy. Ja to tak rozprowadzam po całej powierzchni. Moje ciasta są takie troszeczkę nierówne, ale ja lubię takie ciasto, które ma takie nierówności. Możemy sobie to rozwałkować wałeczkiem, a możemy zostawić w takiej formie jak ja. Jest to szybsza forma. Ja jeszcze tak celowo robię takie zagłębienia i już mam ciasto rozłożone. Teraz kroję rabarbar i ubijam białka. Białka już mam ubite na sztywno. Dodaję budyń i dokładnie mieszam. Budyń bez cukru 40 gram.
Tak, i już mamy przygotowaną piankę. Jeszcze przemieszam brzegi, a tutaj rabarbar pokroiłam, był dosyć soczysty, więc posypałam go kisielem. Dałam 2 łyżki kisielu. Rabarbar rozkładamy na całej powierzchni. I teraz przygotujemy, wykładamy piankę też rozprowadzając po całej powierzchni i na wierzch damy pozostawione ciasto. Przygotowane i na wierzch kruszymy albo rozkładamy pozostawione ciasto. Ciasto będziemy piekli około 50 minut w 170 stopniach. Ciasto możemy sobie przygotować wieczorem, a rano upiec. Tak i tak przygotowane wędruje do piekarnika. Na około 50 minut w 170 stopniach. Rabarbarowa uniesienie. I tak oto ciasto rabarbarowe uniesienie mamy gotowe. Wierzch oprószę cukrem pudrem, a tak ciasto wygląda w przekroju.
O ile Państwu mój przepis się podoba, to serdecznie proszę o łapkę w górę. Ciasto rabarbarowe uniesienie.